Języku ognia przyjdź i płoń w naszych sercach. Duchu miłości przemieniaj nas. Swe pocieszenie nam daj i nim wypełniaj. Duchu nadziei umacniaj nas.
Witajcie. E, witam Cię w piątkowy wieczór i pragnę zaprosić do e, dobrych myśli. E, moi drodzy, tak sobie dzisiaj e, pomyślałem, by e, przez najbliższe dziewięć dni nasze dobre myśli oscylowały wokół Ducha Świętego. Rozpoczęliśmy dzisiaj nowennę, która ma, nam przygotow- ma nas przygotować do zesłania Ducha Świętego. Dlatego przez najbliższe dni, każdego dnia naszą dobrą myślą będzie jeden z owoców Ducha Świętego. Będę się starał w sposób taki bardzo prosty, będę się starał też iść z jakąś pewną swoją myślą, nie tyle rozbierać na części pierwsze, nie tyle próbować w jakiś teologiczny sposób wyjaśniać, ale bardziej to, co mi na daną chwilę ten owoc Ducha Świętego jakoś szczególnie mówi. Nie dary Ducha Świętego, ale, ale owoce. Owoce Ducha Świętego spisane przez świętego Pawła w liście do Galatów. Przeczytam teraz ten krótki fragment, to piąty rozdział listu do Galatów. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. I tak sobie pomyślałem, jako pewna propozycja, będę się starał, by przez najbliższe dni, aż do niedzieli zesłania Ducha Świętego, te zaproszenia do dobrych myśli ukazywały się już rano przed godziną szóstą trzydzieści, aby jeżeli tylko będziesz chciał, to gdzieś ta myśl związana z konkretnym owocem działania Ducha Świętego chodziła w tobie, pracowała w tobie przez cały dzień. Może jest to też szansa na jakieś takie w bardzo małej formie, jakieś pewne rekolekcje, które niech nas przygotują do niedzieli zesłania Ducha Świętego. Moi drodzy, owoce Ducha Świętego, czyli jakby Pewien efekt działania Bożego Ducha w nas. Więc można powiedzieć, że owoce Ducha Świętego są troszeczkę takim papierkiem lakmusowym naszej otwartości na Bożą łaskę. Jeżeli Bóg działa w nas, to nas zmienia, kształtuje. Boży Duch czyni mnie nieustannie. To czasami bardzo oporny jestem w tym procesie, ale czyni mnie nieustannie nowym człowiekiem, kształtuje, zmienia. A więc owoce Ducha Świętego. Dzisiaj mm, o opanowaniu. O opanowaniu i jakby taka jedna myśl z tym związana. Opanowanie, które, takie Boże opanowanie, jako owoc Ducha Świętego, które pozwala mi w danej sytuacji mm, trzeźwiej spojrzeć na pewne zdarzenia, na drugiego człowieka. Nie tam, tam, gdzie my czasami działamy pod wpływem impulsu, tam, gdzie tak po ludzku yy, chciałoby się powiedzieć, ja muszę, ja muszę tak zareagować, ja muszę to powiedzieć, ja muszę ten temat poruszyć, ja, ja, ja nie, nie mogę tego przemilczeć. Opanowanie jako owoc Ducha Świętego, które pozwala mi w danym momencie zreflektować się i powiedzieć spokojnie, spokojnie, pomyśl, może jednak nie. A może jednak zareaguj za, za pięć minut, kiedy będzie nieco spokojniej. Może jednak nie musisz tego mówić. Może jednak możesz to zachować dla siebie. Też opanowanie, które pozwala mi uzmysłowić sobie, że niekoniecznie muszę iść z jakąś swoją wzbudzoną w danej chwili pożądliwością, pokusą. Opanowanie jako efekt działania Bożego Ducha, pewna łaska, pewna cnota, która pozwala mi w danym momencie, nie, jakby taki sygnał ostrzegawczy. Duch Święty, który w takich momentach działa i potrafi powiedzieć spokojnie, spokojnie, przemyśl to jeszcze raz. Zastanów się jeszcze przez chwilę. Może jednak nie w ten sposób. Opanowanie, czy nie bycie chorągiewką, która działa na zasadzie jak tylko wiatr powieje, w tą stronę idzie, tak reaguje. Opanowanie, pewna zdolność spojrzenia na daną sytuację, zdarzenie, które może rodzi jakieś bardzo gorące emocje w danej chwili. Spojrzenie w Boży sposób, nie? Z Bogiem, który bardzo często w takich momentach mówi spokojnie, przemyśl jeszcze raz, spójrz na to od innej strony.
Życzę Ci dobrego Bożego wieczoru i życzę Ci i sobie, byśmy my, którzy czasami tak porywczy jesteśmy, tak gwałtowni w swoich reakcjach i w działaniu, aby Boży Duch kształtował nas i czynił coraz bardziej ludźmi opanowanymi.
Przybądź święty, niepojęty, z nieba na nas tchnięty duchu. Rozpal świętą, niepojętą, z nieba na nas tchniętą miłość. Nią ogarnij nas. Amen.